Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku włamiemy się na komputer mojej dziewczyny. Jest on świeżutko zbudowany i jeszcze ani razu nigdy go nie widzieliście. Jest on w drugim pokoju w naszym mieszkaniu, a ja wykorzystam czas, że mojej dziewczyny Natalki teraz nie ma w domu, bo jest na studiach i ja teraz genialnie mogę włamać się po cichutku na jej kompa. Zasada jest prosta, wy nie możecie nic napisać w komentarzu, a ja już jak najszybciej idę do tego drugiego pokoju i pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Widzowie, jesteśmy w drugim pokoju, a tutaj jest Lucyna! O Boże, dobra, ale właśnie to, co najważniejsze, no to ja już odpaliłem kompa, no i pokazuję wam, jak to wygląda. O, siema, tu jestem ja, <laughs> siema. Tutaj mamy stanowisko komputerowe od Natalki. Wygląda właśnie w taki sposób, to nie jest jakieś duże stanowisko, no ale jest takie idealne jak na start nagrywania i właśnie dzisiaj na te stanowisko się włamiemy. Jak widzicie, jest już odpalony Minecraft, no i będziemy musieli sprawdzić, co tam jest i co tam się znajduje, więc ja w tym momencie sobie usiądę, prawda, przy tym komputerku eleganckim. Jak widzicie, tutaj wszystko się zgadza, pyk, proszę bardzo, Minecraft, jest taki mikrofonik, słuchaweczki, komputerek świecący, piękny, piękny. No i mamy tutaj tryb wieloosobowy i jednoosobowy i zobaczymy, co tutaj naszpąciła moja dziewczyna, czy ona ma coś niesamowitego na tym koncie, czy jednak tam są same normalne rzeczy. Ja sobie teraz wejdę na tryb wieloosobowy, no i sprawdzimy, co my tu... A więc widzowie, jak widzicie, jestem już na tym komputerze, dobra, jest mega śmiesznie, mam taką mini kamerkę, siema, tu mnie widzicie, nagrywam siebie z telefonu po prostu, bo tutaj nie ma żadnej kamery, nie? Więc ja nawet, o właśnie, mogę was tutaj brać ten, siema, siema, o, i mogę wam pokazać, o widzicie, to jest właśnie to stanowisko, ja tutaj właśnie sobie siedzę, <laughs> siemano, dobra, odstawię was sobie tutaj elegancko, dobra, o, siemanko, okej, tak mnie będzie dobrze widać, no i dobra, co my tutaj mamy, tak, bo jak widzę, jest tutaj tryb jednoosobowy i są jakieś 4 światy, kurcze, no i będziemy musieli każdy z nich sprawdzić, jest jakiś światek jeden, piesunio, PCM, fajny świat i kwiatki, więc dobra, wejdźmy najpierw na pierwszy z tych światów, no i sprawdzimy, co tam się znajduje. Pierwszy ze światów to jest jakiś gigantyczny świat, gdzie jest bardzo dużo kwiatków, zobaczcie na to, nie? Tutaj mamy masakryczną ilość kwiatków, są jakieś pomniki, w ogóle mi się tak śmiesznie nagrywa, ja nigdy nie miałem różowych słuchawek chyba, nie? Więc jest mega śmiesznie, widzowie, ale ogólnie świat jest mega ładny, no zobaczcie, tutaj jest dosłownie wszystko, nie? Mamy tutaj jakiś, kurczę, taki pomnik, mamy jakieś kwiatki, najbardziej w sumie, co mnie ciekawi, to jest to, co się dzieje na Kidowicach, nie? Co tam właśnie Natalka skrywa na Kidowicach, więc zaraz tam będziemy też również wchodzić, ale najpierw zobaczymy sobie wszystkie single. No i mamy tutaj co? Jakiegoś typa z różą, tak, mamy tutaj masę tulipanów, naprawdę masę tulipanów i ja wątpię naprawdę, żeby ona to wszystko budowała. Mi się wydaje, że to jest jakoś powklejane albo coś, bo te tulipany w sumie nawet się powtarzają, nawet zobaczcie tego tulipana, a tego tulipana, no to jest ten sam kwiatek, nawet ta sama łodyga tutaj jest, więc to po prostu na pewno było wklejone i był zmieniony tylko kolorek. Nie wiedziałem w sumie, że Natalka tak umie, nie? No albo ktoś jej tu to wszystko robił.
A tutaj na dole jest taka wioska, jakieś lampiony, jakieś takie rzeczy, no fajnie to wygląda niby, ale nie jest to jakieś rewelacyjne, wiecie, no to jest takie troszkę takie zwyczajne, nie? Nie ma tutaj żadnej takiej mega rewelacji, więc moim zdaniem fajne, ale nie do przesady. Zobaczymy, co jest na innym świecie, bo ten w sumie to jest taki zwyczajny, malutki świat. Kolejny świat i to jest gigantyczny pies, ej dobra, to akurat mogła zbudować, ej serio, to akurat mogła totalnie zbudować, bo to nie jest ciężkie do zbudowania, to jest jakiś piesek, to jest chyba jakiś, nie wiem, labrador albo coś takiego, no fajny piesek, ma tutaj medal nawet, tak, więc to jest jakiś utytułowany piesek, no a tutaj ma taki garb, wszystko tutaj fajnie wygląda, ej, naprawdę ładny, naprawdę ładny piesek, mi się bardzo podoba ta budowla, jest spora, no bo zobaczcie, Natalka jest taka, mniej więcej takiego wyglądu, a no ma takiego gigantycznego pieska zbudowanego, nie, więc to jest szacunek, bardzo ładny piesek, trochę się zmęczył chyba, bo język tutaj ma wypuszczony, więc mógł się ten piesek zmęczyć, zobaczmy, czy ma coś w środku, Ja nie mogę na siebie patrzeć w tych różowych słuchawkach, nie? Tak dziwnie się czuję. Dobra, czy coś tutaj jest w ogóle? Okej, chyba tutaj nic nie ma. Dobra, no po prostu to jest pusty piesek wypełniony w środku, no ale no niestety pusty, nie? Ogólnie bardzo ładna budowla, mi się podoba, moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. No tylko szkoda właśnie, kurczę, że nie ma tutaj żadnej tajnej bazy na przykład w środku, nie? Albo jakiegoś domku, albo czegokolwiek, nie? No to by było o wiele lepsze, szkoda, że tego tutaj nie ma. No i te oczy takie, kurczę, no nie najlepiej zbudowane, ale nie ma się do czego przyczepić, widzowie. Ha, wezmę sobie własne siemanko, jo. <laughs> Nigdy nie nagrywałem z telefonu. Dobra, sorry, odkładam was, bo to, kurczę, pewnie nie jest ciekawe. Ale dobra, no ładny piesek, ładnie to wygląda, no ale niestety nie jest to w ogóle podobne do naszego pieska. Lucy jest przecież kawalierem, a to w ogóle do kawaliera nie jest podobne. No dobra, sprawdźmy kolejny świat. Dobra, kolejny świat i to jest jakiś gigantyczny kwiatek na jednym czanku. I dobra, poczekajcie, bo może tutaj do przejścia jest jakiś challenge albo coś takiego. Ja wyrzucę sobie te parę bloków. Myślę, że one się Natalce nie przydadzą. No i zobaczmy, co to jest. Czy tu ja mam coś zrobić? Czy ja tutaj mam odkryć jakąś tajemnicę? Czy tutaj da się wskoczyć? To jest jakiś też tulipan. Okej, to jest guzik. Okej, ten guzik nic nie robi kompletnie. Dobra, to są drzwi. Okej, ale to ja co tutaj mogę? Ja tutaj nic nie mogę zrobić, a ja nie wiem, o co tutaj chodzi, nie? Nie wiem, tutaj jest chyba coś tutaj zbudowane, co mogłoby tutaj, nie wiem, jakoś podziałać, tak? Czy coś tutaj by trzeba było zrobić, ja to odbuduję oczywiście ładnie, żeby nie było, ale o... Ty, tu jest jakaś tajna baza w tym tulipanie! Co ty, kurczę, gadasz? No niestety w skrzynkach chyba nic nie ma, więc jest to prawdopodobnie na pewno zbudowane na game modzie, widzowie, tutaj to nawet nie ma żadnych wątpliwości, ale świat wygląda naprawdę bardzo ładnie, nie? No zobaczcie tego kwiatka, no moim zdaniem jest przepiękny. No a w dodatku tutaj jest jeszcze ukryta w tym tajna baza, w ogóle łóżko to jest piętro wyższe, nie widziałem tego piętra. Jak się tu wchodzi niby? Tu się nie da wejść, to jest jakiś kurczę fake, nie? Te piętro całe, no dobra, nie da się wejść, ale ogólnie wszystko tu wygląda bardzo ładnie. W skrzynkach niestety ani jednej tajnej informacji, więc niczego się nowego nie dowiemy. No ale pomniki ładne, tutaj wszystko ładne, no żaden guzik niestety nie działa, tylko te klapy otwiera, kurczę, niefortunnie. No ale tak, ładny świat, jakieś zbrojki, wszystko ładnie wygląda, no mi się to naprawdę podoba. No pytanie tylko, po co Natalce taki gigantyczny tulipan? No i ostatni świat o nazwie Kwiatki, tutaj jest survival o dziwo i czy ja mogę w ogóle zmienić tryb? Mogę zmienić tryb, więc sobie na chwilkę zmienimy.
Okej, to jest gigantyczny świat. No dobra, nie gigantyczny, duży świat, duży po prostu świat. Ma tutaj jakieś takie domki ładne, jest parę tutaj właśnie kwiatuszków, bo to chyba, nie, to nie jest kwiatek, tutaj mamy kwiatki, okej, to są tulipany, takie ładne sobie wyrastają, tu jest nawet stokrotka, tam są jakieś kolejne rzeczy, no kurczę, ładnie to wygląda, ja muszę to przyznać. I tutaj ogólnie sporo jest też dodatków, jest na przykład ładnie zrobiona droga, jest na przykład tutaj jakiś cave, jest zejście do kopalni, patrzcie to, do kopalni, sypialni, danger, okej, czyli niebezpieczeństwo, dobra, czyli my już wiemy, że ten świat jest pobrany, a nie zbudowany przez Natalię. Znaczy pytanie, no ile tutaj było pobranego, a ile było zbudowanego, bo to, że akurat dobudowała te kwiatki, które kompletnie tutaj nie pasują, no to akurat mogę uwierzyć, co nie? Ale ogólnie świat jest przepiękny, bardzo ładny, naprawdę bardzo ładnie wygląda ten świat. Ja muszę przyznać, że chyba najładniejszy z tych wszystkich światów, tak patrząc krajobrazowo. No ale dobra, to nie jest wszystko, co my chcemy w tym odcinku, bo ja już patrzę tam, z przyzwyczajenia patrzę tam, myślę, że kamera jest tam, a ona jest tutaj. Musimy wejść od razu jak najszybciej na Kidowice, sprawdzić, co dzieje się na naszej ukochanej wiosce. Okej, znajdujemy się na Kidowicach na koncie Natalki. No i dobra, zobaczcie, jaka ta wioska jest gigantyczna. Yo! Dobra, ale pytanie, co my tak naprawdę tutaj mamy Jaki ona ma ekwipunek, nie? Ile tutaj jest dosłownie rzeczy. Ej, ona chyba ma jedwabny dotyk też gdzieś jakiś kilo, bo widzę, że tutaj jest zwykły kamień, więc możliwe, że albo go do czegoś potrzebowała. Dobra, może, że coś odkryjemy ciekawego, ale w każdym razie jest tutaj zwykły kamień, zwykłe też takie rudy pojedyncze, więc możliwe, że ona tutaj też skądś właśnie je ma, albo ma jedwabny kilof. No nie no, oszukiwać nie może, bo nie ma tutaj nawet dostępu do opa. Więc no właśnie pytanie, skąd to mam? Musi mieć jedwabny kilof gdzieś. No właśnie pytanie, ej, może ona coś ukrywa? Ej, może ona ma gdzieś tajną bazę, bo my już oczywiście enchanty mamy. Tu jest na przykład na to dowód, bo mamy już wszystkie enchanty zrobione. No ale pytanie właśnie, gdzie ona by to ukryła? Dobra, poczekajcie, może w tych książkach. Ja jestem Prometeuszem po prostu, który daje ogień na te odcinki. No zobaczcie, mówiłem, że coś będzie. Minus 1043, 51, 790. To są jakieś kordy, a tutaj mamy co? Rzeczy, które nie podobają mi się w tej wiosce. Portal do piekła powinien być większy. Brak sklepów. Za drogie rzeczy w sklepie, brak wieżowca dziewczyn. Co to są za powody? To są beznadziejne powody. Ta wioska się dopiero zaczyna. Ona trwa ile? 2 tygodnie? 3 tygodnie? To jak tutaj ma być tyle rzeczy? Ale portal do piekła powinien być większy. No, czy ja wiem, czy on jest taki mały? No, dobra, może jest trochę mały. Brak sklepów, no to za niedługo będą, ja nie mogę. Za drogie rzeczy w kit sklepie. No jak się ma jednego kitcoina tylko, no to faktycznie mogą być za drogie. I brak wieżowca dziewczyn, no to pewnie dziewczyny sobie jakiś wieżowiec kiedyś zbudują. No dobra, w każdym razie ja bym sobie jakoś te itemki tutaj odłożył i poszedł w kierunku tamtego czegoś, co było napisane. Czyli to, co mamy tutaj, ok. 1043 i to jest blisko, 51 i 790, czyli najwięcej musimy iść w tamtą stronę. No a te 1051 to jest dosłownie w tym miejscu, ok? Właśnie tutaj jak pójdziemy na prosto cały czas. Poczekajcie, gdzie to jest w ogóle, bo z tego, co mi się wydaje, to to prowadzi na tą górę, ok? Czyli tam coś prawdopodobnie Natalka ma ukrytego. Pytanie, widzowie, co tam takiego ciekawego ukryła, co nam nie chciała powiedzieć już wcześniej od razu. No i zobaczymy, co my tutaj tak naprawdę znajdziemy. Poczekajcie, bo z tego, co ja widzę, to to chyba będzie gdzieś na wejściu do kopalni, albo gdzieś wyżej, albo niżej. Czekajcie, ja jestem teraz na bloku 63, a to jest niżej, 51 i 790, czyli 790 mamy dosłownie tutaj i 51 tutaj. Czyli to jest jakby... Okej, ja nie wiem, aha, czyli po to, widzieliście, to było zabudowane normalnym kamieniem, czyli ona to po prostu zabudowywała w ten sposób. Tylko że chyba nie wzięła kilofa, nie wiem, no teraz nie miałem w ekwipunku tego kilofa, no więc może po prostu dlatego też dawała te rudy, żeby tego nie było widać. Ej, dobra, ona umie grać w Minecrafta, nie wiedziałem tego. Okej, tutaj są 4 kitcoiny, 8 diamentów i 3 staki sproszkowanego redstone'a. Nie jakoś bardzo dużo, to nie są jakieś wybitne tutaj oczywiście przedmioty, ale muszę przyznać, że jestem w szoku. Myślałem, że ona nic nie ukrywa na Kidowicach, a tutaj proszę. Może warto częściej się włamywać tutaj. Okej, dobra, słuchajcie, ktoś chyba przyszedł do domu. Ktoś chyba przyszedł do domu, więc słuchajcie, ja nie wiem, czy to Natalka nie wróciła ze studiów. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Słuchajcie, subskrybujcie koniecznie kanał. Ja nie wiem, kto to jest, więc mówię troszeczkę ciszej. Subskrybujcie i widzimy się oczywiście jutro na kolejnym odcinku.